Wirowała w jego ramionach, jakby mnie nigdy nie było. Sala balowa skąpana w bursztynowym świetle. Wszystkie oczy na nich, uśmiechy wycięte na ustach zbyt chętnych, by udawać. Stałem tam nieruchomo, niewidzialny, patrząc, jak moja żona tańczy z mężczyzną, o którym kiedyś przysięgała, że nic dla niej nie znaczy. Moja córka promieniała, cicho klaszcząc, dumna z tego, co uważała za wyzwolenie. Powiedziałem jej, jeśli twoja matka zatańczy z nim, ja odchodzę. Nie uwierzyła mi. Teraz mnie nie ma. I wreszcie zrozumiały cenę choreografowania zdrady. Kochałem Elinę przez 20 lat. To był ten rodzaj miłości, który składa twoją dumę, który sprawia, że wybaczasz więcej, niż powinieneś. Budowaliśmy życie cegła po cegle. Córka, dom, w którym słońce wylewało się przez okna, śmiech przy kawie, czasem ból, ale zawsze do zniesienia. Aż wrócił on. Nate, jej przyjaciel z dzieciństwa. Zbyt znajomy, zbyt cierpliwy, zbyt wyćwiczony. Taki mężczyzna, który czeka w cieniu i żywi się szczelinami w małżeństwach. Widziałem, jak zmieniały się jej oczy, gdy o nim mówiła, jak pogłębiała się cisza, gdy pytałem. Widziałem to na długo, zanim sama zdała sobie sprawę, że tańczy. A moja córka Mara, 17-latka, mądra, ale nierozsądna, zbyt pochłonięta ideałami. Myślała, że pomaga matce odzyskać radość. Nigdy nie zobaczyła tego, czym to naprawdę było. Nie cudzołóstwo, nie miłość, zdrada. Dzień, w którym powiedziałem jej, żeby nie tańczyła, nie był błaganiem. To była linia. Powiedziałem to cicho, spokojnie, wyraźnie. Jeśli zatańczysz z nim, Elino, odejdę. Nie z zazdrości, z szacunku do samego siebie. Spojrzała na mnie tak, jakbym był okrutny, jakbym nie rozumiał. Ale rozumiałem. Zawsze rozumiałem. Tamtego wieczoru Mara przyniosła matce czerwoną suknię. Słyszałem, jak szepcze w ich pokoju. On cię nie posiada. Mamo, idź i bądź szczęśliwa. Tamtego wieczoru patrzyłem, jak wchodzą na parkiet. Tamtego wieczoru umarłem. I coś zimniejszego zajęło moje miejsce. Nie krzyczysz, kiedy zdradzają cię w ten sposób. Nie płaczesz. Obliczasz. Następnego ranka wstałem przed nimi, zrobiłem śniadanie, zawiozłem Marę do szkoły, pocałowałem Elinę w czoło. Rutyna. Za rutyną maska. Najpierw finanse. Elina nigdy się nimi nie interesowała, nigdy nie sprawdzała, dokąd idą pieniądze. Przeniosłem aktywa cicho, zlikwidowałem konta, wyprowadziłem środki na trust zagraniczny. Mara będzie miała do nich dostęp dopiero w wieku 25 lat. I to tylko jeśli udowodni lojalność. Po drugie, dom. Kupiłem go na swoje nazwisko, kiedy się pobraliśmy. Zaktualizowałem akt własności. Wprowadziłem klauzulę przeniesienia na kogoś, kogo się nie spodziewały. Zobaczycie.
Po trzecie, dowody. Kamery, maile, wizyta hotelu w czerwcu, kolacja w marcu, ta instruktorka tańca, którą widywała dla relaksu. Wszystko posegregowane, datowane, wydrukowane. Minął tydzień. Uśmiechałem się więcej niż zwykle. Potem przyszedł ostatni element, zaproszenie na małą, prywatną imprezę, którą sam zorganizowałem. Uroczystość z okazji mojej emerytury. Tak im powiedziałem. Eline włożyła tę samą czerwoną suknię. Mara pomagała jej kręcić loki. Nate przyszedł spóźniony, z triumfalnym uśmieszkiem, trzymając butelkę szampana, jakby to on był gospodarzem nocy. Moment został wyreżyserowany perfekcyjnie. Stanąłem na środku sali, kieliszek w dłoni. Chciałbym podziękować mojej żonie, zacząłem. I mojej córce, za tak wielkie wsparcie przez ostatnie miesiące. Nie było łatwo. Ludzie klaskali. Eline się uśmiechnęła. Mara przysunęła się do boku matki. Dzisiejszy wieczór to święto, ciągnąłem. Ale zanim wznieśliśmy toast, chciałbym pokazać krótki filmik. Hołd. Skinąłem na DJ-a. Zapalił się projektor. Zaczęło się od zdjęć. Nasz ślub. Mara jako niemowlę. Niewinność. Potem przeszło w nagrania. Elinę i Nate chodzący do hotelu. Dźwięk rozmowy. Jej głos. Podejrzewa, ale mam to gdzieś. Cisza w sali. Potem nagranie Mary podsłuchane przez uchylone drzwi mojego gabinetu. Zrób to, mamo. Zasługujesz, żeby tańczyć. Ostatnia klatka zatrzymała się na parkiecie dokładnie w momencie, gdy wirowała w jego ramionach. Odwróciłem się do nich. Tak, zatańczyła. Nikt już nie klaskał. Twarz Eliny odpłynęła z krwi. Usta Mary rozchyliły się w przerażeniu. Powiedziałem, że jeśli zatańczy, odejdę. Położyłem na stole małą kopertę. W środku ostateczne papiery rozwodowe. Podpisany akt przeniesienia własności. Nasz dom teraz należy do mojej siostry, która zawsze gardziła Eliną. I krótka notatka dla Mary. Pomogłaś jej mnie zdradzić. Czyny mają konsekwencje. Miłość to nie tylko wolność, to lojalność. Wyszedłem. Nie krzyczałem. Nie oglądałem się za siebie. Tylko zimny wiatr szedł za mną w noc. Próbowały dzwonić. Przeprosiny przyszły za późno. Eline błagała o spotkanie. Mara przysłała wiadomości pełne wyrzutów sumienia, że nie wiedziała, że myślała, że próbuje kontrolować matkę. Ale zdrada nie zawsze jest głośna. Czasem to cisza, kiedy pozwalają cię zranić. Kilka tygodni później usłyszałem, że Nate odszedł. Powiedział, że nie podpisał się na takie konsekwencje. Że magia zniknęła, kiedy wyszły kłamstwa. Dom przepadł. Konta zamrożone. Musiała przeprowadzić się do małego mieszkania z cienkimi ścianami i hałaśliwymi sąsiadami. Mara zamieszkała u znajomych. Zadzwoniła raz, płacząc. Odebrałem.
Niech mówi, powiedziałem do Ylini w tle. Potem do Mary. Ty też zatańczyłaś, Mara, po prostu nie znałaś ceny. I odłożyłem słuchawkę. Nie zawsze dostajesz zamknięcie na sali sądowej albo na papierze. Czasem zemsta to lustro, w które muszą patrzeć. Cisza, z którą zasypiają. Zniszczone zaufanie odbijające się w każdym straconym kawałku ich życia. Kochałem je, ale siebie kocham bardziej. I tamtej nocy, kiedy zatańczyła, to był ostatni raz, kiedy dotknęła radości bez konsekwencji.